Witam, witam! Dziś witam Was z uszami świątecznymi, tak jak widzicie u mnie na głowie, żeby tak wesoło było. No i o, zacznijmy od rana. Dzisiaj rano mieliście taki wpis, żeby powiedzieć dziękuję, dire merci. Powiecie mi, no Michalina, no dziękuję, to normalne się mówi. Ale to takie dziękuję właśnie powiedzieć może bliskiej swojej osobie, dziękuję, że jesteś, dziękuję, że mi pomagasz. Może teraz chorujemy, ktoś się nami opiekuje, czy to znajomy, czy to dzieci, może przyniosą jakąś herbatkę. Dziękuję. Dla pie- do piekarni pójść na przykład, może do tej piekarni, co często chodzimy i powiedzieć dziękuję za to, że pani jest zawsze taka uśmiechnięta, za to, że te pyszne e, robicie rogaliki na przykład, no nie wiem, podziękować za coś dodatkowego, ok? Nie taki ten zwykły dziękuję, jak dostaniemy kawę, tylko dziękuję za ten uśmiech. O, ja dzisiaj sobie też zaszłam, kupiłam kawę bezkofeinowo, bo już się odzwyczajam i powiedziałam dziękuję za to, że jesteście zawsze tacy uśmiechnięci i tak dalej. I voilà, po prostu takie miłe słówko. Wiecie, jak to jest, jak dostajemy miłe słówko, jakie to jest miłe. No dobra, ja już dzisiaj jak zawsze będę się brała za montaż filmiku. Zaraz przyjdzie pani, z którą będę miała tłumaczenie. Mój brat też dzisiaj będzie miał tłumaczenie po mnie. A następnie mam kurs z Julką, który już widzieliście we wtorek. Później mam pierwszy poziom, grupę i jeszcze później będę miała jedną dziewczynę. Może ich wszystkich Wam przedstawię. Zobaczymy, kto zgodzi się być na kamerze, kto nie. Wczoraj grupy czwartego poziomu się pytałam, no nie, nie, nie chcieli za bardzo być na kamerze, no to okej, respektuję każdego wybór, no nie każdy chce. Okej, biorę się za pracę, a brać się za pracę po francusku to mówimy se mettre au travail. A powiemy biorę się za pracę, je me mets au travail. C'est parti! O, dziś idę przepytać swoich uczniów troszkę e, pierwszego poziomu. Dzisiaj sporo nieobecności jest. Alors, powiedzcie mi troszkę, nagram was do mojego filmiku, ale się chowają. <laughs> Ale miło bardzo, bo powiedzieli, że e, dzisiaj dałam ogłoszenie, żeby zapisać e, zapisy na, na resztę poziomów i mówią do mnie, Michalina mówiła, że jesteśmy pierwsi. Alors, jesteście zadowoleni z kursów?
Bardzo.
Tak, super. A dlaczego, o Mateusz, powiedz mi, dlaczego chodzisz na francuski? E, dla, po co ci jest potrzebny?
Żona kazała.
<laughs> Żona kazała, tak?
No,
Będzie widziała w filmiku. <laughs>
żeby dobrze rozmawiać e, po francusku.
A, dobrze rozmawiać, tak? W pracy potrzebny?
Tak, jak chcę zmienić pracę, to też.
A, i w życiu codziennym też, tak? Żeby się dogadać, żeby przyjemniej było, tak?
Też.
Się dogadać w życiu codziennym. A tutaj Joanna.
Witam.
Czemu chodzisz na francuski? Też w życiu codziennym potrzebny?
Oczywiście, tak, tak, dokładnie.
Tak, żeby lżej było rozmawiać. I jak tam? Czujecie zmianę? Już ile czasu chodzicie? Już dwa i pół miesiące?
Oczywiście, że czujemy.
Jak? A tutaj...
Bardziej rozumiem przynajmniej więc większość słów.
A, więcej rozumienia, tak. Okej, super, merci.